Wyobraź sobie miejsce, w którym każdy szczegół został zaprojektowany tak, aby zapewnić Twojej rodzinie spokój i radość. Gdzie morze, zabawa i komfort łączą się, aby stworzyć przyjemne wakacje dla Ciebie i Twojego dziecka. Witamy w hotelu Aqua, ekskluzywnej oazie, w tętniącym życiem sercu Rimini Marina Centro. Nasza uprzywilejowana lokalizacja, zaledwie 300 metrów od morza, 500 metrów od dworca i kilometr od centrum miasta, pozwala połączyć relaks nadmorskich wakacji z odkrywaniem skarbów kultury Rimini. Wyobraź sobie wakacje, podczas których twoja rodzina może cieszyć się morzem o poranku, odkrywać cuda rzymskiego, renesansowego i felinowskiego Rimini po południu, a wieczorem wrócić do komfortowego hotelu Aqua. Wszystko to jest możliwe dzięki naszej strategicznej lokalizacji. W hotelu Aqua każdy pokój został zaprojektowany jako oaza komfortu i przestrzeni, idealna dla Ciebie i Twojej rodziny. W przeciwieństwie do ograniczonej przestrzeni, którą można znaleźć gdzie indziej, nasze pokoje mają od 23 do 30 metrów kwadratowych, oferując całą przestrzeń potrzebną do relaksu po dniu spędzonym na plaży. Wyobraź sobie, że budzisz się w dużym, wygodnym łóżku z wysokiej jakości materacami, które zapewniają odmładzający odpoczynek dla Ciebie i Twoich dzieci. Każdy pokój posiada przestronny balkon o powierzchni 8 metrów kwadratowych, wyposażony w stół i krzesła, gdzie można cieszyć się chłodną morską bryzą podczas zabawy najmłodszych. Łazienki zostały zaprojektowane z myślą o rodzinach, z dużymi kabinami prysznicowymi, idealnymi do wygodnego mycia dzieci. Aby uczynić pobyt jeszcze przyjemniejszym, znajdziesz wszystkie niezbędne akcesoria. Przewijak, wanienka, łóżeczko, podgrzewacz do butelek i wiele więcej. W hotelu Aqua dbamy o każdy szczegół, aby zapewnić Ci bezstresowe wakacje. A to dopiero początek. Odkryj różnicę w pobycie, w którym każdy członek rodziny czuje się wyjątkowy i mile widziany. Wiemy, jak ważny jest dobry początek dnia, szczególnie w przypadku rodzin z dziećmi. W hotelu Aqua każdy poranek staje się wyjątkowym przeżyciem, pełnym rozkoszy dla podniebienia. Gdy tylko wejdziesz do naszej sali śniadaniowej ze swoimi pociechami, maluchami, przywita cię zniewalający zapach świeżo upieczonych ciast, tart, placków oraz pyszny aromat naleśników i krep gotujących się na ruszcie. Ich małe oczka zaświecą się na widok świeżo przygotowanych przysmaków. Ale to nie wszystko. Każdego dnia nasz cukiernik tworzy przysmaki, które sprawiają, że oczy dzieci błyszczą. Pomyśl o miękkich babeczkach, mrożonych pączkach, jogurtach i cukierkach, a wszystko to przygotowane z miłością. Podczas śniadania w hotelu Aqua karmimy nie tylko ciała, ale i serca.
Każdego ranka przywita Cię uśmiech naszego personelu. Czekamy na Ciebie i Twoje pociechy, abyście razem z uśmiechem rozpoczęli każdy dzień. W restauracji hotelu Aqua każdy posiłek to uczta dla całej rodziny. W przeciwieństwie do zatłoczonych i powtarzalnych bufetów w innych hotelach, tutaj kuchnia staje się codziennym odkryciem dzięki naszej usłudze à la carte. Wyobraź sobie, że zaczynasz od przystawki ze świeżego łososia, po której następuje pierwsze danie z ręcznie wyrabianego makaronu. Na danie główne daj się skusić na wybór świeżo złowionych ryb lub lokalnych mięs, starannie wyselekcjonowanych, aby zapewnić tylko to, co najlepsze. I wreszcie nasze domowe desery, które zachwycą Twoje podniebienie i zakończą posiłek słodkim akcentem. A co z dziećmi? O nich też pomyśleliśmy. Nasze menu dla dzieci zostało stworzone, aby zadowolić najmłodsze podniebienia smacznymi i pożywnymi daniami, które uszczęśliwią nawet najmłodsze dzieci. Z dala od bezosobowej atmosfery bufetów, nasza spersonalizowana obsługa oferuje wyjątkowe doświadczenie, które celebruje prawdziwą sztukę wysokiej jakości cateringu. Każde danie jest podawane z należytą starannością, odzwierciedlając pasję i poświęcenie naszego szefa kuchni. W hotelu Aqua każdy posiłek to wyjątkowa chwila, którą można dzielić z najbliższymi. Zabawa dla dzieci jest gwarantowana w naszym pokoju Nemo, gdzie bezpieczeństwo łączy się z kreatywnością. Stworzyliśmy magiczne miejsce tylko dla nich, gdzie mogą bezpiecznie bawić się grami, książkami i kreatywnymi zajęciami. Podczas gdy dzieci bawią się z naszymi animatorami, ty możesz wreszcie cieszyć się chwilą relaksu. Pozwól nam się nimi zająć, podczas gdy ty będziesz cieszyć się wakacjami. Na chwilę prawdziwego relaksu czeka nasz odkryty basen. Podczas gdy dzieci bawią się w swoim własnym obszarze, ty możesz cieszyć się czasem w ciszy i spokoju. Strefa dla dzieci, nadzorowana przez doświadczonego ratownika, gwarantuje bezpieczne i zabawne środowisko dla nich. Tak więc podczas gdy maluchy dobrze się bawią, ty możesz całkowicie się zrelaksować. Aqua Hotel jest idealnym miejscem dla rodzin szukających bezpiecznych i zabawnych wakacji na plaży. Nasza plaża partnerska, część kąpieliska numer 18, została zaprojektowana specjalnie dla Ciebie i Twoich pociech. Jedną z cech najbardziej docenianych przez naszych gości z dziećmi jest zdecydowanie bezpieczeństwo naszej plaży. Morze łagodnie opada, pozwalając dzieciom bawić się i pływać w całkowitym spokoju. Ale to nie wszystko. Zawsze obecny jest ratownik, gotowy do interwencji w razie potrzeby. Pozwoli to zrelaksować się i cieszyć się dniem na plaży, podczas gdy dzieci będą bawić się w wodzie. Plaża oferuje również dobrze wyposażony plac zabaw, na którym dzieci mogą się bawić i nawiązywać kontakty towarzyskie z innymi młodymi gośćmi.
Ale w Aqua Hotel to także zabawa i igraszki. Co tydzień organizujemy wieczory rozrywkowe, abyś mógł przeżyć chwilę czystej radości. Ponieważ wakacje składają się również ze śmiechu, gier i wspólnych chwil. Nasz zespół jest bijącym sercem Aqua Hotel. Zespół profesjonalistów zawsze uśmiechniętych i gotowych przekroczyć Twoje oczekiwania. Ich życzliwość i profesjonalizm sprawią, że Twój pobyt będzie niezapomnianym przeżyciem. Wiemy, jak cenny jest Twój pojazd. I właśnie dlatego w Aqua Hotel parking nie stanowi problemu. Nie będziesz już musiał martwić się o pozostawienie kluczyków do samochodu, jak to często ma miejsce w innych hotelach, z ryzykiem uszkodzenia pojazdu z powodu konieczności jego ciągłego przemieszczania. Tutaj możesz wybrać między naszym parkingiem zewnętrznym a naszym krytym garażem, zawsze zachowując kluczyki. W Aqua Hotel twój samochód będzie bezpieczny. Tak jak ty. Ale nie wierz nam na słowo. Posłuchaj wielu opinii szczęśliwych rodzin, takich jak twoja. Ponad 3800 opinii w serwisach Google, TripAdvisor i Holiday Check mówi o roześmianych dzieciach, zrelaksowanych rodzicach i niezapomnianych wakacjach, rodzinach, które wracają do nas rok po roku. Ponieważ Aqua Hotel to naprawdę wyjątkowe miejsce. Przekonaj się sam, co o nas mówią. Nie czekaj. Nasze pokoje szybko się wyprzedają. Mamy tylko 5 pokoi czteroosobowych i 15 trzyosobowych. Zarezerwuj wakacje na plaży w Aqua Hotel już teraz i zapewnij sobie all inclusive bez niespodzianek. Zajmiemy się wszystkim za ciebie. Zarezerwuj teraz i przygotuj się na wakacje swoich marzeń.